Witam, Boston Angel. Dzisiaj parę update'ów. Dziś zacznę tak od, od końca, że tak powiem. Na początek mój mały, mój roślinniaczek. Jak widać, był makeover. Niechciany, szczerze mówiąc. Chciałem przesadzić alternaterę do mojego głównego baniaczka, bo tam już sobie nie dawała rady, słońce już prawie nie świeci. Jesień się, jesień już się zaczęła. No i dopiero swego wyrwałem stamtąd alternaterę, ale zrobiło się takie szambo, że po trzech dniach się woda dopiero wy-, wykrystalizowała. Ale syf na dole osiadł na dnie. Wystarczyło, że trzasnął miecz gupik ogonem, znów się pobrudziło, bo ziemia okrydowa lekka w wodzie jest. No i tak się z-, zrobiłem makeover. Ro-, rośliny takie same, tylko inaczej rozmieszczone. Od lewej Walisneria, wcześniej była z prawej, mała w kwadracie, teraz jest mały lasek. Miałem nadzieję, że nie będzie gnić. Wody tylko trochę nowej doszło, podłoże takie same, bo tamte stare wymieszałem to co było i przysypałem jeszcze trzema kilami, trzy kilo nowego żwiru dorzuciłem. Miałem nadzieję, że nie będzie gnić, ale myliłem, myliłem się. Trochę jej gnije. Na przykład to tu, tutaj. Większość się trzyma, na szczęście, ale trochę gnije, trochę zawsze musi zgnić. Ludwigię bardziej rozsadziłem. Zaczerwi-, zaczerwieni-, za-, czy zaczerwieniła się w tym baniaczku. Dosłownie wychodzi mi z, z akwarium. Przycin-, niedługo będzie przycinka tej Ludwiki. Wsadzę ją troszkę gęściej. Tą roślinę też bardziej rozsadziłem. Patyczaki przycięłem. Przycięłem i wsadziłem. Korzenie miały bardzo długie, na, pra-, na prawie całe akwarium stare. Przycięłem też korzenie. Powoli się klimatyzują, ale już rosną w górę, wyprostowały się, bo się pokrzywiły, ost-, jak z wody powychodziły. Mikrozorium zakryło mi filtr prawie. Mam tam parę nowych odnóżek, wsadzę w bok, w, w bok i będzie taki fajny płocik. Woda czysta w miarę. Ale co można oczekiwać po akwarium dwadzieścia sześć litrów z filtrem pięćset na godzinę prawie przykręconym. Krewecie sobie żyją. Już nie jest tak trudno je znaleźć, wystarczy spojrzeć i od razu widać. Tu takich mam trzy. Nie jestem pewien, co tu za odmiana.
Takie mam dwie. Się chowa między Ludwigią. Jeszcze mam jedną krewetkę Yamano. Dosyć dużą. To nie ta. Ale ciężko ją znaleźć wbrew pozorom. Pewnie się chowa gdzieś w walisnerii albo za filtrem. Przygotowuje się pewnie do wylinki. Dobra, to tyle na rośliniaczek. W miarę fajnie wygląda. Pewnie wrzucę tu grzałkę albo go zlikwiduję, bo rośliny zimy nie przeżyją. Mam nadzieję, że wyhaczę jakąś grzałkę małą, tak z piętnaście watów. Nie, trudne do znalezienia, ale się uda, mam nadzieję. Teraz pora na moje akwarium hodowlane, w którym zajmowałem się paletkami Neo. Stara, stare, ze starej parki nic nie wyszło, wróciła do Neo. Jutro rano trafi tutaj parka Red Melona i Lamparda. Zmieniła się troszkę aranżacja. Wyleciał kubeł, wyszedł ka- wyleciał kamień od powietrza. Świetlówka też wyszła z wody. Filtr trafił tutaj mój stary Aqua L Turbo pięćset w środku z ceramiką i z gąbką. Zakrył mi ją grzałkę. Wydaje się, że jest tutaj więcej miejsca, że mniej rzeczy tam jest, ale w końcu kubeł wyszedł, filtr wewnętrzny włożyłem, to tylko się wydaje. Kamień wyrzuciłem. Te na chwilę obecną woda się napowietrza z filtra. Jak już trafi tutaj ryba, wodę przekieruję, żeby szła po powierzchni. Będzie dobry ruch wody, będzie się mocno napowietrzało. W ciągu dnia, jak, jak nie będzie rybom ruch wody wystarczał, też będę włączał te bąbelki z filtra, ale są dosyć głośne, więc na noc będę je wyłączał. Będzie musiało wystarczyć. Temperatura docelowa to dwadzieścia dziewięć stopni. Na chwilę obecną jest dwadzieścia pięć, gdyż w, w tym akwarium grzałka nie chodziła przez dwa dni. Woda to jest pół ro, pół kranówki odstanej. Warunki dosyć dobre. Ikra przed, ikra przed, przetrwa tą, wykluje się, ale problem jest taki, że później tamta parka ją zjadała. Po prostu nie wydaje mi się, że nie wiedziała co robić, zdziczała i ją zjadała. Mam nadzieję, że z Red Melonem i Lampardem tak nie będzie. No ale zobaczymy. Pra- będę próbował ręcznie odchować ikrę tamtych, tamtej parki, która trafiła z powrotem do Neo. Zawsze składają na liściu, wycią- wystarczy ją wyciągnąć, włożyć do inkubatora, powietrze, trochę akryflawiny. Później można ręcznie ją spróbować karmić. Niektórzy karmią młode artemią, niektórzy jajkiem. Postar- zobacz, poczyjemy, zobaczymy, co będą nasze jadły. Teraz mój główny baniaczek.
Bardzo fajnie wygląda teraz. Jest około drugi tydzień mojego nowego oświetlenia. Nowa belka boju sześćdziesiąt trzy waty, dwie białe świetlówki sześć i pół tysiąca kelwinów, jedna niebieska dla roślin. Roślinom bardzo to się podoba. Kabomba wystrzeliła w górę. Jak dałem, jak dałem tą belkę dwa tygodnie temu około, nie sięgałam nawet do połowy grzałki. Teraz już jest prawie do samej powierzchni. Mokrołapskowa rotala powoli się klimatyzuje. Rośnie sobie, na razie obrasta w glonach, moim, które są moim problemem, ale wystrzeli w górę, jak tylko będzie miała większe korzenie. Mam nadzieję. Pi- trafiło tu pis-, sporo pisti. Rośnie jak szalona. Korzenie tylko widać. I moja alternatera z roślinniaka. Przy tym oświetleniu ma bardzo intensywną barwę. Fajnie się komponuje z koło Ludwigi, która mam nadzieję z czasem też się zaczerwieni. Trafi tu też mój mech z roślinniaka. Ro-, w roślinniaku rosnął bardzo szybko, ale teraz, jak już mówiłem, mniej światła, zimniejsza woda. Trafił tutaj. Tam ros-, ros-, rósł jak szalony, były dwie spore przycinki, które trafiły do Neo. Ja z nim, szczerze mówiąc, nie wiem, gdzie go zaczepić. Zastanawiałem się nad tym korzeniem, ale byłoby to dosyć trudne. Żabienice już dochodzą do siebie po moich eksperymentach z oświetleniem ledowym. Były bardzo małe, jasne, co jest oznaką za małej ilości wartości odżywczych do rośnięcia potrzebnych, ale już się odbiły, rośnie dosyć dobrze. Tak samo jak Gigantea. I największa zmiana to filtracja. Pozbyłem się tam tego filtra wewnętrznego Aquaela. Trafił tu Eheim dwa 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 cztery, siedemset litrów na godzinę. Przykręciłem go do sześciuset na godzinę. W środku są dwa koszyczki. W pierwszym koszyczku jest wata akwarystyczna i na niej jest na wacie jest trochę ceramiki Eheima. W wyższym koszyczku znajduje się ceramika Aquaela oraz Fosmax, który wcześniej uratował moje akwarium, jak jeszcze miałem dużo skalarów. Wtedy woda była żółta w tym akwarium, co, co trzy dni musiałem podmieniać czterdzieści procent, bo nie było już po prostu widać tyłu baniaczka. Ale kupiłem Fosmax, tydzień później przyszedł.
On, to jak, on jest dobrym absorbentem. Całą tą żółć, cały ten amoniak wciągał, że w ogóle podmianek nie było trzeba robić. Woda była czysta, parametry dobre, ale podmieniałem co dwanaście dni. Później filtrował wodę z upalet w, te, w tarliskowym też akwarium, tym na dole. Teraz trafił na górę, gdyż stwierdziłem, że na dole będzie wystarczyła moja pięćsetka. Wlot wody to tylko zwykły wężyk z małą kratką z filtra na powietrze. Skalar, no. Wlot nad powierzchnią wody. Filtr bardzo dobrze sobie radzi. Woda jest krystalicznie czysta, jak postaram się pokazać. Tak, bardzo czysta woda jest. Ten echeim jest tu dopiero dwa dni, więc będzie jeszcze czystsza z czasem. Ogółem baniaczek już nabiera coraz lepszego wyglądu. Nie jest już taki goły, jak był na początku. Doszło sporo roślin. Dobrych roślin rosną dosyć dobrze. Intens- są, mają intensywne kolory. No, bardzo fajnie wygląda teraz ten baniaczek. Nareszcie mi się podoba. Bojownik szaleje. Terroryzuje mi mieczyki. Ale ogółem wszystkie ryby się czują dobrze. No. Dzięki, na dzisiaj to tyle. Boston Angel. Siema.